Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koza i przed nami gra, no, dość mało popularna, Block City Wars. No, no i na początek dobrego dnia możemy go sobie... Chodź tu! Kurwa. No. Rozwalić i mamy za to hajs. Ogólnie to jest jeden wielki deathmatch. Yy, mamy różne możliwości tutaj. Już nas poszukują. Dziękuję. No. Yy, tak się ogólnie gra rozpoczyna. W moim wykonaniu. Yy, aha. Tam jest nasz pojazd. Ogólnie mamy możliwości kupowania różnych broni, wygrywania i robienia jakichś tam różnych openingów. Yy, to jest po aktualizacji świątecznej. Więc no, dlatego jest taka jest, taka jest jaka, no jest taka jaka jest, nie? U. No i no może nie wie, wielu wam przypominać, no nie wiem, grę Minecraft, coś w podobie tego, no ale to nie jest Minecraft, to nie jest to samo, to jest co innego zupełnie, więc mm, możemy sobie tutaj jeździć, rozwalać auta, wszystko. Yy, policja może nas ścigać, ogólnie, o, nawet możemy sobie wyskakiwać z auta. Na tej zasadzie. Praktycznie wszystko można tu, wszystkich tu można rozwalić praktycznie, ale my się tym nie będziemy zajmować. Ogólnie yy, mam tyle broni. Yy, yy, tutaj to przesunę. Może by jakąś misję zrobić po prostu. O, tutaj. Pojedziemy sobie. Ogólnie dlaczego są takie duże klawisze? No dlatego, że ja mam dość duże palce i no... Byłoby mi ciężko na małych klawiszach, że tak powiem, kurczę, grać, no i dlatego je powiększyłem i jest wygodniej nieco. No ale to nie jest jeszcze to. Ogólnie to tutaj y, nawet jest parodia samochodu z G T A pięć, bo jest y, Buffalo. Jezu, odczep się. Kur... za... Co za skurwys... Dole. No i padł hajs. To ja was inaczej rozwalę. Mamy snajpereczkę. Dziękuję. I jedziemy dalej. Tutaj nie ma tej misji. Coś mi się zbugowało właśnie. Dziwne troszeczkę to jest. Tutaj też nie ma. No dobra, to jedziemy dalej w takim razie szukać.
Jeżeli wam się będą od-, podobały odcinki tego typu, no to zachęcam do zostawienia własnej opinii na ten temat, a ja będę realizował takie rzeczy. Przynajmniej się będę starał. No i całkiem niezły hajsik za to leci. To jest taki jeden wielki deathmatch, więc no. Dlaczego by się, kurczę, tutaj nie porozwalać trochę, no nie? U. No i przy okazji fajerwerki żeśmy zaliczyli. Dobra, jedziemy dalej. Wow, ale drift. Mały, że mały, ale jest. No nie. No i to jest, kurczę, ten. Jazda po lodzie. Dobra, to jedziemy. Szlak by trafił. No chodź, cwaniaczku. E, a jednak nie. Ogólnie tutaj nawet nie trzeba amunicji kupywać, dlatego że mm, tu się ją zbiera. Mm. E, może tak. Ogólnie posiadamy tak, dwururkę, normalnego shotguna, e, Uzi, a ze snajperek jak na razie jedną i granatnik, który jest w wojsku. E, mamy tak, granaty mrożące, fajerwerki, e, które można kupić za trzydzieści mm, tych żółtych pieniążków. Nie wiem, jak to się tam nazywa. Yy, mamy tak. Kastetu nie mamy. Yy, mamy za to pałkę policyjną. Chcieliśmy baseballa, ale kupiłem co innego. Yy, za dwieście pięćdziesiąt jest dostępna raca. Mamy już karabin maszynowy, czyli Uzi. Yy, pistolet na drugim ulepszeniu, yy, z którego się kozacko strzela. Yy, zwykły pistolet. No i tak. Ogólnie tak to wygląda wszystko. Mamy jeszcze granaty, miny i chyba koktajl Mołotowa. No. I śnieżki, które można sobie wziąć od razu. No ale dobra, nieważne. Yy, jeszcze samochody. Posiadamy tak, obecnie ten. Yy, tu jest Buffalo właśnie. No i motor mamy jeden. Policyjny niestety. Co nie polecam właśnie nim jeździć, dlatego że od razu w coś przywalimy i nas wyrzuca z pojazdu. Więc mamy tak, możemy sobie tym pojeździć, a możemy sobie jeździć i tym. Ale ja wolę ten. Jednak, jednakże, kurczę, wygląda jak Mustang, ja tam Mustang lubię, bo czemu by nie. I nawet ma inny dźwięk silnika. Dobra, tutaj się pojedzie.
No. I mamy misję. O, super! Szlak by trafił akurat na nagraniu. No dobra, jedziemy. W takim razie. No tu jest jakiś wyścig, nie wiem ogólnie o co tu chodzi. Zaraz się dowiemy. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ło, sześćdziesiąt osiem punktów. Aż. No. Minusem tego auta jest to, że nie zawsze zdąży wyhamować, no ale można się do tego przyzwyczaić. No właśnie. Czyżby to do wojska było? Nie, do wojska to w lewo teraz było. No właśnie. Tutaj jest też bardzo ciekawa rzecz, bo za każdym razem jak się zostawi koła skręcone, a się przywoła samochód, zresztą ja to wam zaraz pokażę, to jest taka moim zdaniem ciekawostka. Może też takie filmy zacznę nagrywać z ciekawostek z gier różnych. No jeżeli wam się to spodoba, no to wypowiedzcie się o tym. Będę zadowolony. No mam jeszcze pozostały czas, to jest na wykonanie tego zadania. pięćdziesiąt coś jest już zrobionych. Dobra, trzeba grzać, bo się nie wyrobimy w końcu. Wow, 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 wow. Typie, spadaj stąd, bo kurde. Dobra, dobra, wyrobimy się, wyrobimy się. Ha! Jest. Dobra robota. Plus trzysta do skilla. No i jedziemy. O, jaka wadacha idzie. Nie! Dobra, spadamy, bo już tutaj pały są. Jesteśmy oczywiście poszukiwani, no jakże inaczej. No dobra, misja jest zaliczona, tak? No i teraz wam pokażę te rzeczy. Tak przy okazji, jak już jesteśmy. Koła są skręcone. Podejdziemy sobie kawałek dalej. No i mamy samochód przywołany. Skręcone koła dalej są. To jest ta ciekawa rzecz. Yy, przynajmniej według mnie. No i mamy kolejne bonusy. Zresztą przy wyjściu z gry wam pokażę, że opening można jakiś tam zrobić nawet. No ale to już mniejsza z tym. Tutaj mamy bazę wojskową, jesteśmy oczywiście yy, w niebezpieczeństwie. O i super skok.
Dobra. Można było to przewidzieć. No. I super. Dźwięki takich broni są właśnie fajne. Ja tam uwielbiam. Dobra. A przy okazji widziałaś coś. Giń. O kurde. Frajer. I head. Dziękuję. Dobra, lecimy na górę, lecimy, lecimy, lecimy. To jest jedyne nasze, że tak powiem, schronienie przed innymi i ratunek. No dobra. Koniec zabawy. Trzeba heady postrzelać. Komuś gdzieś. O, i wygraliśmy. Kolejny. O, jetpack jest. Tego szukałem. Dobra, teraz trzeba... O Jezus! Ostrożnie. Było trzeba wejść, ale no dobra, nie udało się niestety. Ech. No i mamy kolejną amunicję. Hajsik się też przyda. Dobra, musimy tu coś zebrać sobie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz tutaj się dostać. Mam nadzieję, że chociaż tym razem nam się uda. W ogóle zauważyliście, jak to śmiesznie przenosi od razu gracza do tego miejsca? Żeby nie spaść teraz. Ups. Ha, mam. I od razu możemy sobie gdzieś na wyższy stopień wlecieć. Ogólnie tutaj najwyższych budynków chyba nie ma, no nie jestem pewny, ale... E, tutaj jest już jetpack. Chociażby. Po tamtej stronie niestety. Co trzeba zrobić? Przejść po prostu z tej strony tu. I ostrożnie, żeby nie spaść. Mamy kolejny jetpack. Opening. O. A to jest ciekawostka właśnie. San, Sanie Świętego Mikołaja. To była aktualizacja dodana na święta. Oczywiście ich zestrzelić się nie da, ale tak pokazałem bardziej, żeby było widać. Zresztą to na filmie będzie jakoś tam bardziej yy, drastycznie na, naświetlone. I dziękuję. Hedzik. Hedzik. Dlaczego nie zlatuję po hajs? Bo zaraz by do mnie yy, Mikołaje podeszły i by mnie rozwalili, no. Taka prawda jest. No oni strzelają z tych fajerwerków i to najwięcej życia zabiera.
Hmm. No dobra. Chyba w sumie byłoby to na tyle, więc pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło, cześć.